Cześć, serdecznie witam na następną lekcję niemiecki dla początkujących. Dzisiaj dni tygodnia. Deutsch für Anfänger, Wochentage. Montag, poniedziałek. Montag. Dienstag, wtorek. Dienstag. Mittwoch, środa. Mittwoch. Donnerstag, czwartek. Donnerstag. Freitag, piątek. Freitag. Samstag, sobota. Samstag. Sonntag, niedziela. Sonntag. Gestern, wczoraj. Gestern. Heute, dzisiaj. Heute. Morgen, jutro. Morgen. Übermorgen, pojutrze. Übermorgen. Heute ist Mittwoch. Dzisiaj jest środa. To było wszystko. Do następnego razu. Cześć.